Witam Cię. Jestem Maria Skłodowska i chciałabym opowiedzieć Ci o czasie, kiedy moje serce zabiło mocniej.
Maria przybyła do Szczuk pierwszego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku, mając osiemnaście lat. Musiała pracować, by zdobyć pieniądze na studia ukochanej siostry Broni. Powiedziała jej:
Ty jesteś stworzeniem, które najwięcej kocham na świecie i że nikogo nigdy tak kochać nie będę.
W Szczukach przywitał ją ładny dworek z drewnianym gankiem. Dostała pokoik na piętrze z widokiem na cukrownię. Jedno z dzieł niezwykłego hrabiego Ludwika Krasińskiego.
Co mnie tam spotka? Takie zadawałam sobie pytanie.
Pan Żurawski, pracodawca Marii, był pionierem nowoczesności. Ona uczyła jego dzieci i zdobywała szeroką wiedzę. Kochała literaturę, socjologię, wiedzę ścisłą.
Interesowałam się żywo gospodarstwem rolnym. Poznałam kolejne etapy pracy na roli. W stajniach folwarcznych każdy koń był mi znany.
Do cukrowni chodziła pogadać z dyrektorem, inżynierami i pożyczyć książki. Spacerowała, jeździła konno. Widziała też umorusane dzieciaki, którym chciała pomóc. Zaczęła je więc uczyć razem z Bronią Żurawską. Groziła za to zsyłka na Sybir, bo uczyły one też języka polskiego, ale nie przejmowały się tym.
Ile zdolności i talentów ukrywa się może pod tymi zmierzwionymi czuprynami?
Muszę tu wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy. W Szczukach Maria przeżyła pierwszą miłość. Zakochała się w synu pracodawcy, Kazimierzu Żurawskim, który studiował nauki matematyczne i fizyczne na Uniwersytecie Warszawskim. Pokochali się bardzo, ale niestety Maria nie była dla niego odpowiednią partią, a on nie umiał o nią zawalczyć. Jej serce krwawiło, ale nie pokazywała tego po sobie.
Przeszłam bardzo ciężkie dni i jeżeli mi co pamięć ich osładza, to tylko to, że bądź co bądź, wyszłam z tego wszystkiego uczciwie i z podniesioną głową.
W końcu Maria wróciła do Warszawy, a potem wyjechała na upragnione studia do Paryża. A Kazimierz? Został wybitnym polskim matematykiem. Był też rektorem Uniwersytetu Jagiellońskiego. Pod koniec życia podobno często chodził pod pomnik Marii i siedział tam w zadumie.